Dzień dobry. Wracam do medytacji na żywo po tygodniowej przerwie, po chorobie. Dzisiaj jest wtorek, godzina 10. Ja wiem, że ta godzina jest trochę dziwna. Cały czas myślę nad tym, jak to rozwiązać. Chcę znaleźć inny czas, natomiast mój grafik się cały czas zmienia, moje zajęcia i szukam rozwiązania na to, żeby dawać Wam jakieś praktyki, z których możecie korzystać, do których możecie wracać. Może niekoniecznie będzie to na żywo, może będzie to w innej formie. Także za niedługo będę decydować i będę dawać znać, co z tym zrobię. Dzisiaj temat, który myślę, że jest ważny, bo dotyczy każdego z nas i jest to temat związany z naszym mózgiem i z jego funkcją. Jest taki aspekt nas, naszego mózgu, nazywa się to po polsku negatywne tendencje mózgu czy umysłu albo negatywne uwarunkowania. Natomiast po angielsku jest lepsza nazwa na to, nazywa się to negativity bias. I o co chodzi? Chodzi o to, że nasz mózg jest stworzony po to, żeby zapewnić nam przetrwanie. I robi to poprzez szukanie niebezpieczeństwa wokół nas. Bo w ten sposób on wie, że jest jakby na straży i chce jak najszybciej wyłapać to, co zagraża naszemu życiu. I ta część naszego mózgu to jest taki gadzi móżdżek, który został ukształtowany bardzo dawno temu. Możesz sobie wyobrazić jaskiniowca, który szedł przez dżunglę czy jakiś las i kiedy pojawiał się jakiś szmer w krzakach, to prawdopodobnie znaczyło, że to było jakieś niebezpieczne zwierzę i trzeba było wejść w ten stan walki albo ucieczki, więc cały jego organizm się mobilizował i w ten sposób ten człowiek sobie radził z tym niebezpieczeństwem. I to było w porządku. Natomiast my teraz żyjemy w czasach, kiedy naprawdę dużo się dzieje, cały czas jesteśmy otoczeni różnymi bodźcami, wpływają na nas różne rzeczy, jesteśmy jakby cały czas zaangażowani w różne sytuacje i nasz mózg On bardzo często interpretuje tę sytuację jako potencjalne zagrożenie, a tak naprawdę te sytuacje nie są dla nas zagrożeniem, a na pewno nie są zagrożeniem dla naszego życia. Ale mózg widzi to inaczej. I efekt jest taki, że my tak naprawdę jesteśmy w chronicznym napięciu, w chronicznej gotowości do tego, żeby właśnie walczyć albo uciekać. Czyli uruchamia się w naszym ciele cała ta chemia związana ze strachem, ze stresem, z walką. I później pojawiają się jakieś problemy zdrowotne i tak to funkcjonuje u nas. Pomyśl sobie na przykład o takiej sytuacji. Przychodzisz do pracy i zaraz na wstępie rozmawia z tobą twój menadżer czy twój przełożony i cię za coś chwali. Chwali cię za dobre wyniki, chwali cię za projekt, który niedawno skończyłaś, skończyłeś. I czujesz się dobrze, czujesz się doceniona, doceniony, jest w tobie takie poczucie satysfakcji, jesteś zadowolona. I później, pół godziny później, przychodzi do ciebie jakiś kolega czy koleżanka z pracy i cię za coś krytykuje, mówi ci coś nieprzyjemnego. I pomyśl, przez cały dzień później, o czym bardziej myślisz? O tym, co dobre, o tym byciu pochwaloną, pochwalonym, czy o tej krytyce? Zapewne o tej krytyce. I to jest właśnie ta skłonność naszego umysłu. Mówi się, że te dobre rzeczy prześlizgują się przez naszą głowę, przez nasz umysł, tak jak jedzenie po patelni teflonowej, czyli po prostu ślizga się i łatwo, łatwo spada. Natomiast te złe rzeczy, te negatywne rzeczy przyczepiają się do naszego mózgu, do naszego umysłu jak do rzepy i trudno się ich pozbyć. I to jest właśnie wszystko związane z tym uwarunkowaniem naszego mózgu, z tym, żeby szukać negatywności, a to, co przyjemne, to dla niego już nie jest takie ważne, bo wiadomo, że wtedy jesteśmy bezpieczni. I teraz jakie jest remedium na to? Bo z tym można pracować i to można zmienić. Badania dowodzą, że nasz mózg jest plastyczny, więc wszystko, co z nim związane, można zmieniać. Nie jest to tak jak z naszym wyglądem fizycznym, że trzeba iść na operację plastyczną, ale tutaj można naprawdę swoją pracą i tym, gdzie Twoja uwaga płynie, zmieniać strukturę własnego mózgu. I tutaj naukowcy, psychiatrzy, osoby, neurolodzy, osoby, które badają mózg i nasze zachowania, Wyodrębniają takie trzy punkty, trzy ważne kroki do tego, żeby sobie z tym poradzić. Pierwsze to jest właśnie uważność, to jest bycie uważnym, bo jeżeli Ty jedziesz cały czas na automacie i w ogóle nie zwracasz uwagi na to, gdzie ta Twoja uwaga płynie, czy się bardziej skupiasz na tym, co negatywne, czy bardziej na tym, co pozytywne, no to tak zawsze będzie i takie będą w Tobie emocje, takie będziesz mieć stany, bo to, na czym się skupiasz, tak się czujesz. A kiedy włączysz trochę uważności do swojego życia i też będziesz w lepszym połączeniu ze sobą, czyli będziesz czuć, jak ta sytuacja na Ciebie wpływa, albo na czym się teraz skupiasz, czy to dobrze Ci robi, czy niedobrze, to wtedy będziesz mieć wybór i będziesz świadomie wybierać, ok, ja nie chcę już na tym się skupiać, chcę przenieść swoją uwagę na coś, co bardziej mi służy. Ale to może się udać tylko wtedy, kiedy jesteś uważna, uważny, kiedy praktykujesz tą umiejętność w sobie. Druga rzecz to znajdowanie przyjemności. I nie chodzi tutaj o jakieś duże przyjemności. Możesz nawet sobie teraz pomyśleć w tym momencie, co jest przyjemnego w moim doświadczeniu. Na przykład to, że jesteś w ciepłym pomieszczeniu, a nie musisz być na zewnątrz w tym zimnie. <clears throat> Albo na przykład to, że masz pełny brzuch, bo właśnie zjadłaś, zjadłeś dobre śniadanie. Więc takie małe rzeczy, ale żeby im dawać swoją uwagę, żeby nie pozwolić im się prześlizgiwać jak po tym teflonie, tylko żeby się dłużej z nimi zatrzymywać, żeby się nimi cieszyć. Bo wtedy Twój mózg przyzwyczaja się, to są nowe przyzwyczajenia umysłu. I kolejna rzecz, trochę połączona z tą drugą, to jest wdzięczność. Kiedy dajesz uwagę wdzięczności, naprawdę dużo się zmienia w Tobie. W całej Twojej chemii, w umyśle i im częściej to robisz, tym częściej zauważasz i tym łatwiej zauważasz rzeczy, za które możesz być wdzięczna, wdzięczny. I jest wiele sposobów na to, żeby praktykować wdzięczność. Na przykład medytacja, między innymi taka, którą za chwilę zrobimy, bo będzie tam element wdzięczności. Czyli na przykład po prostu zamknięcie sobie oczu, skupienie się na sobie i pomyślenie, ok, za co jestem wdzięczna w swoim życiu. I zobaczenie tych obrazów, poczucie tego w sobie, to już zmieni Twój stan. Kolejna rzecz, można prowadzić dzienniczek wdzięczności, czyli takie zapisywanie codzienne, nie wiem, 5, 7 rzeczy, za które jesteś wdzięczna. Albo można stworzyć taki słoik, czy jakieś pudełko, do którego codziennie będziesz wrzucać 2, 3 karteczki, na nich napisane te rzeczy, za które jesteś wdzięczny, wdzięczna. I później fajnie się to czyta, fajnie się do tego wraca.
I za każdym razem, kiedy się poczujesz gorzej albo kiedy poczujesz, że właśnie się zatapiasz w tą swoją negatywność, możesz sięgać po te karteczki i przypominać sobie, że jest dużo rzeczy, za które możesz być wdzięczna, wdzięczny. Jeżeli macie jakieś inne sposoby na kultywowanie wdzięczności, to chętnie usłyszę, można się podzielić w komentarzu, bo na pewno jest jeszcze wiele innych. A my teraz przejdziemy do medytacji, w której użyjemy te trzy aspekty, te trzy kroki, czyli uważność, znajdowanie przyjemności i wdzięczność. Także zapraszam Cię do medytacji. Polecam usiąść, nie kłaść się, to nie będzie zbyt długa medytacja, więc nie warto się nawet, nie opłaca się kłaść, to po pierwsze, a po drugie w pozycji siedzącej jest wygodniej, mózg jest bardziej zdyscyplinowany, jest w większym skupieniu. Także usiądź wygodnie, z prostym kręgosłupem, głowa na samym szczycie, też prosta. Zaproś takie poczucie godności do tej swojej pozycji. I możesz wziąć na początek 2, 3 głębsze wdechy i wydechy. Ja na pewno tego potrzebuję po tym całym gadaniu. Niech te oddechy rozluźnią Twój układ nerwowy. Pozwolą Ci odpuścić. Odpuścić to, czego teraz nie potrzebujesz. I powoli pozwól, żeby Twój oddech wrócił do naturalnego rytmu. I skieruj całą uwagę do siebie. Zostawiasz to, co na zewnątrz i łączysz się ze sobą. Kontaktujesz się ze sobą. I najpierw poczuj swoje ciało. Poczuj jego pozycję, jego kontakt z ziemią i tym, na czym siedzisz. I zauważ, co w ciele teraz.
Jakie odczucia są obecne? I postaraj się ich nie oceniać. Nie dawać im tej oceny, czy to jest przyjemne, czy nieprzyjemne. Po prostu zobacz to jako odczucia w ciele i pozwól sobie przyjąć swoje ciało takie, jakie jest w tym momencie. Czyli zamiast stawiać oporu, akceptujesz to, jak się czujesz. Ty i twoje ciało. I teraz powoli przenieś uwagę do głowy i z ciekawością zobacz, co się dzieje w twojej głowie. Jakie tematy dzisiaj są aktywne. I zobacz, jakby to było spojrzeć na swoje myśli, jak na jakiś proces, który się dzieje w twojej głowie. I w ten sposób uświadamiasz sobie, że wcale nie jesteś swoimi myślami i że niektóre z tych myśli nie muszą być prawdziwe, nie musisz ich słuchać. Być może są właśnie wynikiem tego negatywnego uwarunkowania Twojego mózgu, który, żeby Cię chronić, szuka niebezpieczeństwa, szuka tego, co Ci może zagrozić, a tak naprawdę nic Ci nie zagraża. Może też zauważysz, że niektóre myśli wpływają na to, jak się czuje Twoje ciało. Wiele z napięć w naszym ciele to jest efekt różnych formacji mentalnych, tego, co myślimy. Kiedy rozluźnisz głowę, rozluźnia się też ciało. I znajdź w tym wszystkim oddech. Poczuj swój oddech w ciele.
Poczuj wdech i wydech. Z ciekawością zauważ, gdzie czujesz swój oddech najbardziej. I zauważ, co się dzieje z Twoim oddechem, kiedy się na nim skupiasz. Może on zaczyna spowalniać, może się trochę pogłębiać. Może zaczniesz też czuć więcej spokoju w sobie. Oddechem też można regulować to, jak się czujesz. Daj mu teraz całą swoją uwagę. Wdech i wydech. Zauważ, że kiedy skupiasz się tylko na oddechu, wszystko inne się wycisza. Myśli, odczucia, obrazy, to wszystko odchodzi na drugi plan. I dalej, będąc w połączeniu ze swoim oddechem, przejdziemy teraz do kroku drugiego, czyli do znajdowania przyjemności w tym, co teraz. Zadaj sobie pytanie, co przyjemnego teraz czuję? Albo w czym w tym momencie mogę znaleźć chociaż odrobinę przyjemności. Może to jest fakt, że siedzisz teraz w ciszy ze sobą. Może przyjemna temperatura pomieszczenia, w którym jesteś. Może dotyk dłoni jedna o drugą. Ktoś tutaj pisze, że nie słychać. Będę wdzięczna, jeśli inne osoby też powiedzą, czy słychać, czy nie słychać. Zobacz, jaką inną przyjemność jeszcze możesz zauważyć w tym momencie, uświadamiając sobie, że to wcale nie musi być nic dużego.
I pozwól sobie poczuć to, co przyjemne. Trochę się tym podelektować. Tak jakbyś chciała, chciał się zagłębić w te odczucia, w te przyjemne odczucia. Przekierować całą swoją uwagę na to, co przyjemne. Dać odpocząć tej części Twojego mózgu, który cały czas szuka zagrożenia, tego, co negatywne. Teraz koncentrujesz się na tym, co dobre w tym momencie. Poddychaj tym, wyobraź sobie, że się tym napełniasz, tym przyjemnym odczuciem. Może sam oddech jest dla Ciebie przyjemny. To uczucie napełniania i odpuszczania. I teraz przechodzimy powoli do kroku trzeciego, czyli do skupiania się na wdzięczności. I pomyśl, za co jesteś dzisiaj wdzięczna, wdzięczny. I znowu to nie muszą być wielkie sprawy. Może sam fakt, że się dzisiaj obudziłaś, obudziłeś i że jest kolejny dzień życia przed tobą. Może to, że masz gdzie mieszkać, że masz schronienie, że masz jedzenie w lodówce, że masz bliskie osoby, na których możesz polegać, że żyjesz w bezpiecznym kraju. Zobacz, co do Ciebie przychodzi, co doceniasz. Pomyśl sobie też, jakby to było tego nie mieć, tych wszystkich dobrych rzeczy, tych udogodnień.
Są miliony ludzi na świecie, które nie mogą się cieszyć takim komfortem życia, jaki ty masz. Bo każdy dzień jest dla nich przetrwaniem. Podziękuj. Możesz nawet powiedzieć cicho: dziękuję, dziękuję, dziękuję. Zobacz też, co czujesz, kiedy pojawia się u Ciebie wdzięczność, co w ciele, jakie inne emocje się pojawiają. Na tyle, na ile jest to możliwe. Czasami to uczucie wdzięczności przychodzi trochę trudniej, to zależy od naszego stanu w danym momencie, więc postaraj się też nie oceniać tego, co u Ciebie. I podziękuj sobie też, że teraz dajesz sobie tę chwilę na to, żeby ze sobą pobyć, na to, żeby zadbać o swój umysł, swój mózg. I za ten wysiłek, który wkładasz, żeby się lepiej poczuć, żeby coś zmienić w tym, jak spostrzegasz świat wokół, bo to o to chodzi. I wróć swoją uwagą do ciała. Zobacz, jak ono się teraz ma. Może coś się w Twoim ciele rozluźniło. Może pojawiły się jakieś nowe odczucia. Zobacz, jaki jest Twój oddech teraz. I co w Twojej głowie? Może zrobiło się tam więcej przestrzeni, może jest trochę lżej.
I weź 3 głębsze wdechy, wydechy z wdzięcznością. Pozwól, żeby te oddechy trochę uaktywniły energię w Twoim ciele. Możesz tym razem wydychać z otwartą buzią. I powoli zaproś ruch do ciała. Poruszaj dłońmi, stopami, możesz pokiwać głową. I w swoim czasie otwórz oczy. Okej. Dajcie znać, jak było, jak Wam się ta medytacja podobała i czy może macie jakieś przemyślenia na temat właśnie tych negatywnych uwarunkowań naszego mózgu, które to każdego dotyczą. Chyba że ktoś już naprawdę mocno pracuje nad tym, na czym się skupia i gdzie uwaga jego płynie. Pamiętajcie o tych 3 elementach, o uważności, o przyjemności, żeby jej dawać więcej uwagi, więcej czasu i o wdzięczności. Bo to naprawdę zmienia, tym bardziej jeżeli się to robi regularnie, codziennie, to stopniowo zmienia nasze samopoczucie, zmienia to, jak reagujemy na rzeczywistość wokół. Ja zapraszam do wspólnych medytacji. Można wracać do medytacji, które już się odbyły. Jeżeli zmienię czas wspólnych praktyk, to oczywiście powiadomię. Dzięki, Agnieszka. Zapraszam też do tego, aby zainteresować się weekendami, które w marcu i w kwietniu. W marcu jedziemy do Beskidu Małego, do ośrodka Mandala, na weekend z jogą i z mindfulness. To jest taki czas naprawdę mocnego odpoczynku, głębokiej regeneracji, bo jesteśmy przez te 3 dni razem w praktyce, w odpoczynku, też w ciszy, bo sobota jest cicha, w pięknej okolicy, otoczonej naturą, z widokiem na góry. Także zachęcam serdecznie, jeżeli ktoś potrzebuje takiego oderwania się, odpoczynku i też pogłębienia swojej praktyki. A nawet jeżeli nie praktykujesz jeszcze za dużo, to ten weekend też jest dobrą okazją do tego, żeby wejść w praktykę, żeby zacząć, żeby zobaczyć, jaki efekt daje Ci medytacja i też praca z ciałem, bo joga to jest taki pogłębiony kontakt ze swoim ciałem. Taki sam weekend poprowadzę tydzień później, tylko po angielsku, więc jeżeli masz ochotę na weekend po angielsku albo znasz kogoś, kto bardzo chciałby wziąć udział w takim weekendzie, ale nie mówi po polsku, bo jest obcokrajowcem, który mieszka w Polsce na przykład, to można polecać. Ten weekend będzie miał miejsce w Nieprześni koło Krakowa w pierwszy weekend kwietnia. Także też zachęcam, wszystkie informacje są tutaj na stronie, na Facebooku, można poczytać. Zapraszam do zapisów, bo już się miejsca zapełniają, więc może za niedługo będzie za późno. Dziękuję bardzo za dzisiaj i życzę dobrego dnia z takim fokusem, z koncentracją na tym, co dobre, bardziej niż na tym, co negatywne. Do zobaczenia, do usłyszenia, pa!